Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Sytuacja epidemiczna w Oslo pogarsza się. W niektórych dzielnicach liczba osób zakażonych przekroczyła nawet tysiąc przypadków na sto tysięcy mieszkańców. Największa liczba osób zakażonych jest wśród dzieci i młodzieży i władze miasta planują wykorzystanie tak zwanych certyfikatów covidowych, aby wejść do niektórych instytucji kultury, przemieścić się środkiem transportu czy skorzystać z oferty barów czy restauracji. Więcej informacji znajdziecie u nas w artykule. Być może już niedługo otrzymanie pobytu stałego na terenie Norwegii będzie dużo łatwiejsze, ponieważ Ministerstwo Sprawiedliwości chce, aby egzamin z języka norweskiego nie był wymagany, podobnie w przypadku testu z wiedzy o społeczeństwie. Jednak dla niektórych osób nadal egzamin z języka norweskiego, tylko że ustny, będzie wymagany. Podobnie egzamin z wiedzy o społeczeństwie również będzie wymagany, jednak pisany będzie w języku osoby, która go pisze. Ponad pięćset siedemdziesiąt niezabezpieczonych miejsc pracy zostało zamkniętych przez norweską Inspekcję Pracy. Niezabezpieczone poręcze, słaby sprzęt czy niezabezpieczone drabiny to najczęstsze powody zamknięcia placów budów. Jednak w zeszłym roku takich niezabezpieczonych zamkniętych miejsc było siedemset pięćdziesiąt, dlatego jest jakby lepiej. Od momentu, kiedy wojska amerykańskie wycofały się z Afganistanu, do Norwegii przybyło około tysiąca Afgańczyków. Najczęściej są to osoby pracujące w siłach zbrojnych, w NATO, działacze praw człowieka, pracownicy ambasad czy dzieci. sześćdziesięcioletni mężczyzna ze wschodniej Norwegii został oskarżony o znęcanie się i wykorzystywanie seksualne swojej upośledzonej umysłowo córki. Kobieta zaszła z nim w ciążę i urodziła. Mężczyzna wykorzystywał ją od około siedmiu lat, nawet po tym, jak kobieta urodziła dziecko. Oprócz tego mężczyzna oskarżony jest również o posiadanie pornografii dziecięcej. Sprawa rozpoczęła się dzisiaj. Pani Lisa, lat trzydzieści dziewięć, z Fredrikstad wynajęła swój nowo wyremontowany dom dwójce sympatycznych mężczyzn. Aby atmosfera była lepsza, kupiła nowe kołdry, nowe poduszki i nawet nowe plisowane zasłony. A sama wyjechała na urodziny do swojej mamy do Szwecji. Dom został wynajęty od piątku do niedzieli. Jakież było zdziwienie pani Lisy, kiedy w sobotę rano zadzwonił do niej zdenerwowany sąsiad, że nie może tego dłużej zdzierżyć, ponieważ impreza trwała całą noc i trwa nadal. I co się w ogóle tam dzieje, dlaczego trzydzieści osób siedzi w domu pani Lisy. Pani Lisa zdziwiona przyjechała na miejsce i okazało się, że dom jest totalnie zniszczony. W wielu miejscach są wymiociny, w wielu miejscach jest również mocz. Nowa kołdra nie jest już nową kołdrą, nowa poduszka nie jest już nową poduszką. Ani jedna, ani druga, ani piąta. A co najgorsze, plisowane zasłony nie są również już nowymi plisowanymi zasłonami. Kiedy pani Lisa chciała odnaleźć osoby, którym to wynajęła, okazało się, że nie może tego zrobić. Jednak na szczęście poprzez Facebooka i Snapchata odkryła, że dwóch sympatycznych mężczyzn to tak naprawdę maturzyści.
Znalazła ich, dzięki również uprzejmości i pomocy policji, maturzyści skruszeni przyjechali i posprzątali, jednak pani Lisa musiała wyrzucić z domu między innymi kołdrę, poduszkę czy nowy fotel. Jaki z tego morał? Taki, że trzeba uważać i najlepiej nie wynajmować nowo wyremontowanego domu z plisowanymi zasłonami obcym ludziom. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.